Tutaj mnie zainteresowało to. Wiecie, co to jest? Jajka kałamarnicy.
ไข่ปลาหมึกไหมจ๊ ะ
How much is it?
50 บาท
50 baht? I take one, please. I tak jest na sałatkę się robi, patrzcie, i się polewa takim spicy tym sosem, nie?
Spicy.
Yeah, spicy, please. Okay, very good. Ooh. Very, very nice. Can I prepare 50 baht for you? One second. Oh. ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ Eee. Patrzcie. Jajka kałamarnicy, tak? Próbujemy zaraz. To wygląda. Nigdy się nie jadłem, tylko to zainteresowało mnie. To kobieta wiadomo, jak każdy jadł, tak? Takie delikatne, dobre. Bardzo dobre. Lepsze niż kałamarnica chyba. Bo delikatne jest takie. Nie jest takie gumowate jak kałamarnica, nie? Delikatne i ma. Aż się rozpływa w usta, tak? Very good. I'm surprised. Jestem pod wrażeniem, tak? Że taką ma teksturę w ogóle. Bo spodziewałem się, że będzie gumowa, tak? Bardzo dobre, kurde, polecam cholera, no. Ale mi smakuje, ty. No chyba druga sobie kupię. John. Try this. Good, no?
Very good.
Wow. I tak jest na sałatce, tak? Dużo i ten sos jest taki lemonowo, chili, lemongrass. Troszkę cukru tam jest, tak? Cytryny. Może troszkę kropli też octu. Zajebisty. Lubię. Jajka kałamarnicy. Polecam.
Don't move. Don't move too much.
Good. Te, patrzcie. Jako pędzlowałem. Zajebista sprawa. Chyba najlepsze danie, jak jadłem w Tajlandii, wam powiem szczerze. <laughs>